7 lat temu walczył o życie. Dziś rozbił bank projektem graficznym, który zachwycił siedlczan. Chodzi o Adama Fierasiewicza, młodego studenta i jego koncepcję na ukrycie szpetoty więziennego muru w centrum miasta. O swoim pomyśle opowiedział Marioli Zaczyńskiej. Małgorzata Mazurek-Pawlik od 13 lat pracuje w policji. Ale jej marzeniem zawsze było stworzenie fundacji prowadzącej zajęcia dla dzieci i rodziców. I zrealizowała je. Fundacja Rozwoju i Edukacji Skrzydła ma prawie 2 lata i cały czas się rozwija. Z niezwykłą siedlecką funkcjonariuszką rozmowę przeprowadziła Edyta Zdunek. Aparat fotograficzny zabiera ze sobą, gdy wybiera się na fotograficzne łowy. Ale telefon ma przy sobie zawsze i to nim zrobiła wiele pięknych zdjęć, podziwianych i nagradzanych. Nasza fotoreporterka Aga Król udzieliła kilku wskazówek, jak szukać wokół piękna, które warto utrwalić. Podczas modernizacji placu Narutowicza rozebrano pomnik pamięci powstańców Łukowian. To obracanie tradycji w gruz, uważają mieszkańcy miasta, którzy sprawę zgłosili jednemu z radnych. Z zarzutami nie zgadza się burmistrz Piotr Pudowski, a wszystko opisał Bartosz Szumowski.